Cześć, witam Was w dzisiejszym vlogmasie. Dzisiaj zapraszam na chwilę relaksu z moją wieczorną rutyną łazienkową w formie A S M R. Już kiedyś robiłam tego typu film i cieszył się on dość sporym zainteresowaniem wśród Was, dlatego postanowiłam, że jednego takiego filmu nie może zabraknąć również w vlogmasie. To, co widzicie, nie jest moją codzienną rutyną, ale wszystkie te rzeczy staram się robić przynajmniej raz w tygodniu. I robię to w ramach takiego czasu dla siebie i relaksu. Zazwyczaj wtedy Filip jest z tatą lub po prostu już śpi. Wtedy, w tych momentach, kiedy mam właśnie to moj-, ten swój czas dla siebie, staram się, żeby było klimatycznie, zapalam sobie delikatne światło, świeczkę, a następnie czeszę i związuję włosy, jeśli ich tego dnia nie myję. Tutaj nakładam na nie również serum. Potem zabieram się za szczotkowanie na sucho całego ciała. Staram się robić to przynajmniej trzy razy w tygodniu. Kolejną czynnością jest zmycie całodniowego makijażu, oczyszczenie twarzy i tutaj nałożyłam również maseczkę. Zazwyczaj jest to maseczka w płachcie, ale akurat tego dnia jej nie miałam, więc stwierdziłam, że nałożę taką zwykłą maseczkę, zwykłą taką do zmywania.
Potem wskakuję pod prysznic, golę się i myję całe ciało pięknie pachnącym płynem o zapachu korzennym, idealny na zimę. Zmywam również maseczkę i jeśli potrzebuję, myję wtedy włosy. Następnie przebieram się z ręcznika do mojej piżamy. No i kolejną czynnością jest nawilżenie ciała. Używam do tego balsamu o zapachu takim samym jak płyn pod prysznic.
Potem ubieram się w taki w sumie szlafrok, chociaż nie do końca szlafrok, po prostu takie bardzo, bardzo ciepłe ubranko. Następnie zaczynam moją pielęgnację twarzy, która jest niezmienna, czyli tonik w sprayu, krem pod oczy, serum i krem na noc. Tutaj jeszcze po użyciu serum stwierdziłam, że będę troszeczkę bardziej fancy dzisiejszego dnia i użyłam sobie rollera i zrolowałam sobie całą twarz. Ja wiem, że może nie robię tego jakoś dobrze, ale raz na jakiś czas po prostu staram się to robić, żeby delikatnie ściągnąć opuchliznę z mojej twarzy. No i też to jest dość relaksujące i miłe po prostu dla mojej twarzy, więc robię to. Teraz zapraszam Was do otwierania kalendarzy i taki mały spoiler Wam powiem. Jestem bardzo szczęśliwa i byłam podczas otwierania tych kalendarzy, co pokazałam <laughs> Wam w sumie ręką, bo pokazałam Wam właśnie, wiecie, okejkę, że w moim kalendarzu herbatkowym były dwie nowe herbaty, także ciekawie, ciekawie, coś nowego. Ja się cieszę i zapraszam Was jeszcze raz do obejrzenia kalendarzy. A ja w tym momencie chciałam się już z Wami pożegnać, życzyć Wam miłego kolejnego dnia i do następnego vlogmasa. Cześć!
Tak jak obiecałam Wam w ostatnim filmie, yy, pokażę Wam jeszcze, jak wygląda mój pokój, który już jest ozdobiony całościowo. Tutaj dodałam właśnie dodatkowe światełka, dodałam jeszcze takiego w wazoniku małego aniołka. Także zobaczcie sobie, jak to wygląda. A ja jeszcze raz się z Wami żegnam. Do zobaczenia w kolejne dni i pa pa.